Witajcie widzowie, dzisiaj będziemy otwierali w Brawl Starsie. Są siedem, siedem megaboxów i czterdzieści dwa star dropy, a więc otworzymy je dzisiaj obydwa, bo jeden z naszych widzów chciał, żebyśmy nagrali, no to nagramy. Jeżeli zostawicie dziesięć łapek w górę, to zrobimy drugi taki opening, taki sam. Chyba zacznę od mega skrzynek, a więc zacznijmy. Megabox numer jeden, czwórka. Na razie nic, tylko ikonka gracza. Znowu nic. Trójeczka. Znowu nic. O! Piątka. Może coś będzie. Aha, super. Ikona gracza do Colta. Tragedia. Nic z tego nie ma. O, szóstka. Jak tu nic nie będzie. Ja nie mogę, no. Odznaki. Ja nie mogę. Trójka. Tu nic nie ma. Nic nie było w tym, więc... W takim razie musimy otworzyć teraz nasze kochane stardropy, które najbardziej wolę zdecydowanie bardziej od tych megaboxów, a więc zacznijmy otwierać rzadki, numer pierwszy. O, epicki. Dobra, rzadki, rzadki, rzadki. No coś słabiutko. O, no. I pierwszy stardrop legendarny. Legendarny stardrop. A więc hiperdoładowanie do Belle. Okej. Mityczny. Okej. Okay. Epicki, dobra. Znowu epicki. No ja nie mogę, no co się dzieje? Przynajmniej był jeden legendarny. Bo niektórzy trafiają na przykład ani jednego legendarnego, więc nawet trochę na plus jesteśmy. I subskrybujcie tak samo. Na pięćdziesiąt subskrypcji zrobimy live'a z Doorsów. Epicki, cały czas, epicki. O, błagam. Mityczny. Gadżet do baza. A to ten gorszy chyba.
Kurczę, rzadki. O! Dobra, panowie. I pani. Dobra, widzowie. Liczę na legendarnego zadymiarza. Perla. A to jest mój przedostatni epicki zadymiarz, który mu- muszę zdobyć. Jeszcze sam został. Nawet okej. Rzadki. Rzadki. Come on. Chyba już jesteśmy w połowie. Dawaj no, proszę. Już końcóweczka chyba. O, kie- skin do kiełka. Mam lepszego skina do kiełka. Jeszcze pokażę wam moich zadymiarzy. A jeżeli będziecie chcieli... O, koniec. Chyba. Mi się zacięło. Okej. Co pokażę, pokażę wam, co dostałem. Hiperdoładowanie do Belle. Perla dostałem. I gadżet do Baza. Baz może zajrzeć do wszystkich krzaków w działaniu superataku. No i tak to został mi tylko sam z epickich, a to zadymiarze, który, których mi brakują. Chciałbym dostać tego Spike'a bardzo. A zrobimy odcinek, gdzie będziecie mogli ze mną zagrać. A więc do zobaczenia w następnym odcinku. Pewnie to będzie F N A F, albo zobaczymy. Więc cześć.